Halo Dęsiaki! Dzisiaj kolejny challenge do Waszych zadaniówek. Po raz kolejny będziecie mogli zdobyć sobie krzyżyk, żeby zbierać na kolejne piecząteczki. Dzisiaj będzie Wam potrzebne, uwaga, jedna piłka, może być taka, jaką ja mam, może być troszeczkę większa, w zależności jaką macie w domu. I co jest najważniejsze, przygotowujemy sobie cztery karteczki. Karteczkę zieloną, karteczkę fioletową, karteczkę różową i karteczkę pomarańczową. Jeżeli nie macie takich karteczek, możecie sobie wziąć zwykłą białą kartkę, pokolorować ją farbkami albo mazakami i wtedy będziecie już przygotowani do kolejnego dzisiejszego naszego challenge'u. Ale na początek pierwszy challenge nazywa się zabawą koordynacyjno-wzrokowo-ruchową. Bierzemy naszą piłeczkę i będziemy po każdym naszym challenge'u zdobywali punkty. Później mi napiszcie w komentarzach, ile zdobyliście punktów za każde nasze zadanie. Pierwsze zadanie, trzymam piłkę w rączkach, siadamy sobie wygodnie, podrzucam piłkę do góry, staram się klasnąć dwa razy w dłonie i tą piłkę złapać. Czyli uwaga, pokazuję, podrzucam piłkę do góry, raz, dwa i łapię piłeczkę. Będziemy tak robić przez 5 razy. Jeżeli uda Wam się zrobić tak przez 5 razy, to wtedy zdobywacie pierwszy bardzo ważny punkcik. Uwaga, ja próbuję, zobaczymy, czy mi się uda. Pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz i piąty raz. Udało mi się, super, zdobyłem pierwszy punkcik, ale żeby nie było tak łatwo, to idziemy dalej. Kolejny nasz challenge, czyli znowu podrzucam piłkę do góry, klaszczę dłońmi przodem, klaszczę dłońmi z tyłu i łapię piłkę. Czyli uwaga, podrzucam piłkę do góry, przód, tył i staram się złapać piłkę. I znowu próbujemy tak robić 5 razy. Uwaga, czyli podrzucam piłkę i raz. Udało się. 2, 3, 4, 5. No, mi się udało. Myślę, że tak samo Wam się uda. Więc ja zdobyłem kolejny, drugi punkcik. Uwaga, kolejny challenge będzie troszeczkę trudniejsze. Teraz moim zadaniem jest, podrzucając piłkę do góry, klasnąć piłką w klatkę piersiową, klasnąć z tyłu i złapać piłkę. Uwaga, pokazuję, czyli podrzucam piłkę do góry, raz, dwa i łapię. I znowu staramy się tak zrobić 5 razy. Jak nam się uda zrobić tak 5 razy, to otrzymujemy kolejny punkcik w naszym challenge'u. Czyli uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super, to było ciężkie. Trzeba było się naprawdę bardzo skupić. Pamiętajcie, uważajcie na sufit, uważajcie na swoje żyrandole, czy co tam macie u Was w pokoju. Mi się udało, więc przechodzimy do kolejnego challenge'u. Teraz staniemy sobie, troszeczkę siądziemy sobie bokiem. Uwaga, znowu trzymam piłkę w rączkach. Moim zadaniem jest, uwaga, podrzucić piłkę do góry, klasnąć pod jedną nogą i złapać tą piłeczkę. Uwaga, czyli podrzucam piłkę i raz, klasnęłem. I uwaga, to samo robię pod drugą nóżką. Dwa. I tak samo robię 5 razy. Jeżeli mi się uda, zdobywam kolejny punkt w naszej zabawie. Czyli uwaga, podrzucam. Raz, raz, dwa, super, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć i pięć. Super, udało mi się. Zdobywam kolejny punkcik, ale żeby nie było łatwo, kolejny challenge. Znowu podrzucam piłkę do góry, ale teraz od razu muszę klasnąć pod jedną i pod drugą nóżką, więc uwaga. I znowu robimy to 5 razy. Podrzucam piłkę do góry i zaczynam. Raz. Było trudno. Dwa. Super. Trzy. Cztery. Pięć. Ekstra. Jeżeli mi się udało, to zdobyłem kolejny punkcik i mi się udało zdobyć wszystkie punkty, a wy napiszcie w komentarzach, ile wam się udało za pierwszy challenge. I zaczynamy nasz drugi challenge. W naszym drugim challenge'u będą nam potrzebne nasze kolorowe karteczki, o których mówiłem na samym początku, oraz oczywiście nasza piłeczka. Pierwsze, co musimy zrobić, to nasze karteczki rozstawić, tak? Zaczynając od mojej prawej strony, rozstawiamy sobie karteczka pomarańczowa, karteczka różowa, karteczka fioletowa i karteczka zielona. I uwaga, waszym zadaniem teraz będzie przestawiać piłkę z jednego koloru karteczki na drugą. Czyli na przykład piłka jest na karteczce pomarańczowej. Ja mam teraz takie ze sobą, troszeczkę mniejsze karteczki, przygotowane specjalnie do tej naszej zabawy. I ja będę teraz, uwaga, pokazywał do góry kolor dowolnej karteczki. I taki, jaki kolor podniosę, to waszym zadaniem jest położyć piłkę na tym właśnie kolorze. Jeżeli pokażę na pomarańczowy, to jest pomarańczowy. Jeżeli pokażę zielony, to waszym zadaniem jest jak najszybciej zabrać piłkę z jednego kartoniku i położyć na drugą karteczkę. I znowu pokazuję kolejny kolor i waszym zadaniem jest znowu przestawić jak najszybciej tą piłeczkę na daną kartkę. Zobaczymy, czy dacie radę. Zaczniemy troszeczkę wolno i stopniowo będziemy przyspieszać. Więc uwaga, ja sobie przygotuję karteczki, żeby Wam się udało to zrobić jak najszybciej. Uwaga, zaczynamy. Czas start.
Jest pierwsza karteczka, jest druga karteczka, jest trzecia karteczka, jest czwarta karteczka, jest pierwsza. Uwaga, będzie teraz coraz szybciej, coraz szybciej. Myślę, że Wam się udaje jak najszybciej przestawiać te piłeczki. Zobaczymy, patrzymy u góry na mnie i szybko przestawiamy piłkę. Jak najszybciej. Super, uwaga. Wierzę w Was. Wiem, że dajecie radę. Jest coraz szybciej. Ja już chyba szybciej nie mogę. Myślę, że dacie radę. Uwaga, jeszcze 3 karteczki. Jeszcze dwie. Jeszcze jedna. I bonusowe. Jeszcze dwie na sam koniec. Stop! Brawo dla Was! Myślę, że daliście radę. Możecie podsyłać filmiki, czy Wam się udało razem ze mną idealnie wkomponować piłkę w nasze kolorowe karteczki. I uwaga, przechodzimy do naszego trzeciego challenge'u, naszej trzeciej zabawy. Trzecia zabawa nazywa się kolorowe 4 kartoniki. Zabawa w tak zwane 4 kąty. Musimy teraz rozłożyć nasze kolorowe karteczki w 4 kątach, czyli zielony kartonik po mojej lewej stronie z przodu, fioletowy kartonik po mojej lewej stronie z tyłu, różowy kartonik po mojej prawej stronie z przodu i pomarańczowy po mojej prawej stronie z tyłu. Usiądźmy sobie teraz wygodnie i uwaga, waszym zadaniem teraz będzie oszukać mnie. Zobaczymy, czy wam się to uda. Na czym będzie polegała zabawa? Ja teraz, uwaga, zamknę oczy, policzę sobie do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i uwaga, pokażę dowolną kartkę. Jeżeli pokazałem karteczkę fioletową, to waszym zadaniem jest w trakcie mojego liczenia położyć piłkę na dowolnym kolorze naszej karteczki. Czyli na przykład ja zamykam oczy, liczę do 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wy położyliście piłkę na kartoniku zielonym, a ja podnoszę karteczkę pomarańczową, czyli udało Wam się mnie oszukać i zdobywacie punkcik. Jeżeli trafiłem w miejsce, w które położyliście piłkę, to nie zdobywacie punktu. Zobaczymy, czy uda Wam się zdobyć jak najwięcej punktów. Uwaga, przygotujcie swoją piłeczkę, przygotujcie swoje kartoniki. Ja już jestem gotowy. Uwaga, zamykam oczy. Mam 4 kartoniki. Oczywiście nie będę wiedział, jakie wybieram, żeby było trudniej. Uwaga, zamykam, liczę do 5, ale w trakcie tych 5 sekund połóżcie piłkę w dowolnym kartonie. Uwaga, zamykam oczy, odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I uwaga, punktu nie zdobywa osoba, która położyła piłkę na kolorze Różowym, różowym. No, jestem ciekawy, kto zdobył pierwszy punkt, a kto nie zdobył. Oczywiście napiszcie w komentarzu. Uwaga, kolejna próba. Przetasuję sobie karteczki, żeby nie było. Uwaga, zamykam oczy i uwaga, kolejna, kolejna zabawa. Zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1. Oczywiście nie podglądam. Uwaga, kolor zielony, kolor zielony. Osoba, która ma piłkę na kolorze zielonym, nie zdobywa punktu, ale nie poddawajcie się, bo uwaga, mamy kolejną, kolejną próbę. Uwaga, zamykam oczy, znowu odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że już każdy położył piłkę na kolorze. Uwaga, podnoszę. Kolor pomarańczowy. Uwaga, no jestem bardzo ciekawy, czy wszyscy znowu Wam się udało mnie oszukać. I uwaga, teraz kolejny raz, ale będzie za 2 punkty. Komu uda się mnie oszukać, zdobywa, uwaga, bonusowego jednego punkcika, czyli może zdobyć 2 punkty. Uwaga, zamykam oczy, odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uwaga, podnoszę karteczkę. Karteczka fioletowa. No jestem, o coś, chyba myślę, że znowu zdobyliście punkty. A to było właśnie razem z bonusowymi punktami, czyli mogły być 2 punkty. Uwaga, jeszcze zrobimy tak dwa razy. Uwaga, zamykam oczy, zamykam oczy, znowu odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uwaga, podnoszę karteczkę. Karteczka znowu fioletowa, znowu fioletowa. Super, uwaga. I teraz uwaga, ostatni, ostatni raz, bonusowe 5 punktów. Komu się uda mnie oszukać i położy piłkę w innym miejscu, zdobywa 5 punktów. Więc uwaga, ja zamykam oczy, a jeszcze wcześniej przemieszam, żeby nie było, że gdzieś coś oszukuję. Zamykam oczy, uwaga, zamykam oczy i odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uwaga, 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 uwaga. I pomarańczowa, pomarańczowa. Osoby, które nie mają na pomarańczowej karteczce piłeczki, otrzymują po 5 punktów. Ja jestem teraz bardzo ciekawy, ile łącznie Wam się udało zdobyć punktów. Ja Wam tylko mówię jedną bardzo ważną rzecz. Pamiętajcie, zostajemy w domu, można się bawić na różne sposoby. Wy zdobywacie kolejny, myślę, dzisiaj krzyżyk do Waszych zadaniówek oraz myślę, że po 5 krzyżykach oczywiście już jest standardowo pieczątka do naszych identyfikatorków. Densiaki, trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia jak najszybciej na zajęciach.